Siemka, pewnie jak wchodziliście, zauważyliście nową rzecz w DarkOrbit, mianowicie wrota Kuipera. Co to jest, gdzie to znaleźć? To chyba nie powinno być dla was zaskoczeniem, że znajdziemy je w Galaxy Gates. To nie są wrota, które są jako event, że pojawiają się na jakiś czas. Po prostu dodane zostały tutaj do naszych wrót, które możemy zbudować. Znaczy, wiecie, zawsze mogą każde wrota wycofać. Na przykład alfy by mogli wycofać, czemu nie? Ale tego nie robią, bo to już jest oklepane, to już jest fajne, sprawdzone. Tak samo wszystkie inne wrota, oprócz tych nowych, prawda? Mogą być modyfikowane w niedalekiej przyszłości, tak sami wspomnieli. Co jest w nich fajne? No to zaraz się przekonacie. I sprawdźmy, co piszą na temat tych wrót z oficjalnej strony. W tych wrotach pojawiają się nowe rodzaje naszych straunerków, jak Soldier, Specialist, Emperor i tak dalej, i tak dalej. Nagroda wynosi 15 tysięcy uridium, 150 tysięcy poważki, 2 miliony PD, 5 kluczy i szansa. Na co? Nie LF4, nie Havok, nie Herkules, nic z tych rzeczy, tylko albo Aegis, Citadel, Spearhead, Goliath Venom, albo Pusat. No i co? A co jeśli już mam te statki, po co mi one? Wtedy, jeżeli gracz już je posiada, otrzymuje w zamian 200 tysięcy uridium. Czajcie, ile to jest 200 tysięcy uridium? Za tyle to zbudujecie drugi raz wrota, jeszcze wam zostanie. Na ZS się właśnie zużywało powiedzmy 1500, znaczy 150 tysięcy, powiedzmy do 1800, znaczy do 180 tysięcy, tak? Czyli miałem na myśli 1800 energii. Ale jeśli macie na przykład rabat i macie premkę, to już macie minus 30%. Jeszcze powiedzmy zdarzy się dzień, że będzie minus 12%, bo czasami tak jest na energię, to macie, powiedzmy, złożycie te wrota za około 100-110 tysięcy. Tak normalnie powinno być, nie? No to zależy tylko, jaka ta szansa jest, prawda? Ale tak to byśmy na każdych wrotach byli 100 tysięcy do przodu. Bo jeszcze liczę tą nagrodę 15 tysięcy, prawda? No, jeszcze wiadomo, jakieś tam będą pewnie za alienki coś. Myślę, że to jest nagroda tylko za koniec wrót. No, to widzę, że tu jest coś bardzo chwytliwego, nie? Coś, co powinniśmy robić. Tylko jedna sprawa jeszcze. Nie wiem, jak mocne będą te alienki w środku. I widzę, że tu trochę ich będzie jednak. Więc jeśli już zabierzecie się do tych wrót, no nie rzucajcie się na nie jak na mięso. Tylko jednak, żebyście mieli jakieś osłonki, jakiś damage, zanim tam wejdziecie, prawda?
Żeby to nie trwało tydzień robienie ich. Ja zrobię je oczywiście, ale to będzie dopiero w przyszłym tygodniu, myślę. Jak nazbieram trochę energii, żeby je w ogóle złożyć, no bo teraz nie wyczaruję z 500 energii wrót, prawda? Potrzebuję z 3 razy tyle mieć. No to co? Jeśli ktoś je przejdzie, to możecie napisać, jak było i tak dalej. Nagroda jest bardzo kusząca. Co jeszcze można powiedzieć? No na razie robić ile się da, po prostu. Póki pewnie szansa jest dość duża. Jest napisane, że informuję, że akcja jest wciąż w fazie rozwojowej i wiecie, dlatego nazwy i zrównoważenie poszczególnych elementów może ulec zmianie przed jej wprowadzeniem. Znaczy już została wprowadzona, nie? Ale co im przeszkadza zmienić jeszcze przez jakiś czas, nie? Przez miesiąc może coś się zmieniać, przez dwa. Zależy, jak to wpłynie na całą grę. Jeśli to za duży profit by dawało graczom tym lepszym, to w stosunku do tych słabszych oni już taką za dużą przerwę by zrobili. Za dużą przepaść. Dlatego myślę, że łapać póki można, prawda? Te 200 tysięcy. No i oczywiście, jeśli nie macie tych statków, to za kredyty je wyciągnijcie z handlu i 200 tysięcy uridium wasze. No. Więc trzymajcie się do następnego. Myślę, że następne właśnie będzie to, jak przechodzę te wrota. No to do zobaczenia.